Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paskudnych Rozgrywek. Szafiarka Omen przedstawia, mam na sobie dzisiaj sweterek w serek oraz gadki w ciapki. I jak pewnie pamiętacie, w ostatniej powtórce filmiku, w którym komentowałem bitwę Luckiego 2K13 na Jagdtigerze 8.8, wspominałem o E25 i chęci jego posiadania, ale to swoją drogą, ale mówiłem o tym, że chciałbym zobaczyć wkrótce jakąś naprawdę bardzo, bardzo fajną bitwę na tym czołgu, żeby jakby przekonać się, co on faktycznie potrafi i jak to często, albo może nieczęsto, zbyt rzadko na przykład w życiu bywa, pomyślałem i po chwili, dosłownie to był chyba następny dzień, dostałem informację, żeby poprosić Skilnersela o powtórkę, bo tutaj Kuba 9M był z nim w Plutonie na FVQ 304. Skillu właśnie ma E25 i zrobił bardzo fajną bitwę. Ja od razu Was uprzedzę, bitwa ta będzie na pewno kamperska. Nie biorę takich bitew z założenia, bowiem no, trudno się komentuje bitwy, które mają przebieg głównie stania w krzaku, ale no, taki jest styl i taka jest charakterystyka gry tym czołgiem, że po prostu przez przynajmniej połowę bitwy trzeba w krzaczku postać, swój damage zrobić, swoje kredki pozbierać, a dopiero potem można ruszyć na aktywnego spota i strzelanie. Wyjeżdża pomalutku T-34. Zwróćcie uwagę, ten czołg ładuje 2,48. Pierwsza pestka ma 983 HP, 839, jeszcze się świeci mając 689, teraz znika. Zwróćcie na to uwagę. Kolejny strzał. Skill, nie wiedząc gdzie on jest, próbuje go śledzić, mniej więcej przewidując jego ruchy. Wyjeżdża mając 403 HP, więc przynajmniej jedna pestka w ciemno weszła, może nawet dwie. Tutaj niestety nasz ELC AMX walczy i na razie Skill będzie stał w tym krzaku. Dlatego ja też się skupię na ogólnie charakterystyce tego czołgu. Amunicji wozi całkiem sporo, ale zdarzają się bitwy, w której ta amunicja się kończy, bo strzela tak koszmarnie szybko, że jest czasami sytuacja, w której po prostu nie wystarcza nam tej amunicji do wygrania bitwy. I już taką właśnie powtórkę widziałem, kiedy po prostu gość walcząc o 25 po prostu <laughs> jeździł bez amunicji, bo nie miał z czego strzelać. Skillu nie ma żadnych haeków, dużo załadowanej podstawowej amunicji, 135 uszkodzeń średnich, 150 penetracji. Jeśli chodzi o pocisk podkalibrowy, 135 uszkodzeń i 194 penetracji, czyli wzrost penetracji o 44 mm. Do tego ma założoną zwykłą gaśnicę, zwykłą apteczkę, zestaw naprawczy i lornetkę, która pozwala mu, zwróćcie uwagę, ta niebieska linia to jest właśnie zasięg widzenia tego czołgu. On ma naprawdę, oprócz fantastycznego kamuflażu, który nie został znerfiony, bo zwykłe czołgi, zwykłe TD-ki dostały nerfa do kamuflażu.
ATD-ki premium, czyli jak Tiger 8.8, to Su 122-44, które posiadam, czy właśnie E-25 nie tracą kamuflażu, więc po strzale, dzięki czemu możemy spokojnie sobie strzelać właśnie za tego krzaczka i mieć szansę być wciąż niewyświeconym. Łącząc to z bardzo dobrym zasięgiem widzenia tego czołgu, połączonym jeszcze i zwiększonym przez zastosowanie lornetki, naprawdę sprawia to, że jest to po prostu cichy, taki krzaczasty, <laughs> taki zarośnięty morderca. Po prostu nie widać tego czołgu, nie widać. W tej bitwie się przekonacie o takiej właśnie sytuacji, kiedy przeciwnicy nie będą zupełnie wiedzieli, co do nich strzela. Zobaczcie, skill zupełnie bezkarnie. Minęło 3,5 minuty bitwy, nikt go jeszcze nie zaświecił, T29 opukiwany, mimo że nie ma obrysu. W sumie ciekawe jest to, że nie ma obrysu, a jednak czołg te pestki przyjmuje. Poszła jakaś tam pestka jedna w ciemno. Teraz z kolei tutaj jest IS trzeci, ale on się kryje za domkiem. Zobaczcie, pojawił się AMX 1375, którego skill zauważa, że może go strzelać, więc pocelowany pierwszy strzał, bardzo ładnie, drugi strzał również weszło, niestety nie udało się zgęsić, ale cele po prostu przyjeżdżają same. Murowanka to jest ta mapa z tym magicznym lasem, przepraszam, z którego można bardzo ładnych przeciwników po prostu opukiwać. Tygrys P, zobaczcie, jak po prostu daje charytatywnie damage. I niestety na po prostu ułamek sekundy przed strzałem dobija tego Tygrysa P typ 58. Niestety wciąż skillu bez fragów. Teraz będzie można pomóc mu temu typowi zaraz z... No nie, przepraszam, typ w tej chwili zginął. To już był to była druga sytuacja, w której typ kradnie fraga. Wcześniej też, jeśli uwagę zwróciliście, to było, bo typ zaliczył dwa fragi, skillu na razie żadnego, ale ma już 1729 wyświeconego damage'u. Tam kilka strzałów, a przynajmniej jeden, dwa weszły w ciemno, włączona lornetka i czekamy, aż przeciwnicy przyjadą sami do nas. Jest ten IS trzeci, on to powinien za chwilkę się pojawić. Jeszcze tam gdzieś stoi chyba za budynkiem. Nie weszła ta pestka, ale zobaczcie, znowu brak obrysu, ale jednak skill się na strzał decyduje i teraz ten pocisk wchodzi. Złapany przeciwnik w dobrym miejscu, więc można próbować oddawać te strzały. Kolejny strzał wszedł, nie wiem po prostu jak to się dzieje, czy to jest błąd powtórki i ten IS trzeci jednak był w obrysie celownika i był ten kontur, czy to jednak po prostu jakiś siódmy zmysł skilla, że tak trafia, ale teraz KW2 z kolei bardzo ładnie podpalony jeszcze w ruchu, także zobaczcie, teraz zgąskowany i RHM dobija skillu wciąż tylko z jednym fragiem, 7 do 5, bitwa ma na razie przebieg no bardzo, bardzo statyczny, 7 do 6.
Ale jak się zaraz przekonacie, skill po odstaniu tych swoich kilku minut i naklepaniu no 2665 punktów uszkodzeń to już jest gwarancja dobrego wyniku, sporej liczby expa i na pewno zarobku na plus. Tutaj bez używania na razie żadnej złotej amunicji, także no na razie wygląda to bardzo fajnie, jeśli chodzi o jakby indywidualne osiągnięcie zawodnika. Fajnie byłoby jeszcze tę bitwę oczywiście wygrać, to byłaby już w ogóle pełnia sukcesu. Sklepany ten AMX, niestety AT2 niszczy kolejny <laughs> skradziony frag skillowi, także niestety ten AT2 gdzieś tam sobie kampi. Zobaczcie na K6, bardzo głęboko wciśnięty w bok mapy. No i teraz właśnie zaczynamy to, o czym mówiłem, czyli jazda i świecenie tym czołgiem. 2800 damage'u, myślę, że już około spokojnie 3000 jest na liczniku. Można teraz wykorzystać zalety tego czołgu, czyli naprawdę fantastyczną mobilność. Dzięki spotowi skilla Kuba robi swój drugi kill, zniszczony FV304, zostały jeszcze dwa FV, czyli zobaczcie, to był pluton dwóch FV-ków i jeszcze trzeci wylosowany przypadkiem. Jest ten drugi FV, którego niestety skill nie może tutaj, znaczy chciał trafić, ale on się zdążył schować. To też jest bardzo mobilny pojazd FV, po prostej spokojnie zapyla 60 na godzinę, ale nie schował się, bo tam się czaił AMX 50-100. Teraz zobaczcie, FV304 ubity przez T69. U nas też były 3 FV-y, teraz jest tylko jeden, czyli Kuba. Tam z kolei rzuciło morowego i kwadratowego 6. <laughs> Zupełnie przypadkowo, nie był to Pluton. Tutaj gdzieś w tych rejonach czaił się IS trzeci, można by tutaj sobie spokojnie go poświecić i naklepać jeszcze trochę damage'u. Tam jest T150, niestety ona się, znaczy nie ma na nią przestrzału, ona dobija AT2 i teraz po prostu skill stojąc na otwartej przestrzeni szuka może jakiegoś spota, a nuż tam się coś wyświeci za tymi krzakami, bardzo duży zasięg widzenia, ale tylko tam świeci się coś na końcu mapy, nie wiadomo co to jest, w sumie teraz w sektorze K2 jest, może to być na przykład KW2. ISA trzeciego chyba tutaj nie ma, bo już skill zrobił rundkę honorową, nie świeci się, więc najwyraźniej on chyba zmienił swoje położenie. I na razie szukamy 10 do 9. Bitwa już teraz zaczyna nabierać większego dynamizmu. Jest ten IS trzeci i tu jest właśnie coś, co pewnie ja bym zrobił źle, czyli pewnie bym chciał się z tym ISem pojedynkować i to byłby mój pewnie ostatni błąd, bo pewnie oddałbym tam kilka strzałów, pewnie bym mu trochę HP nastukał, ale on by pewnie mnie z kolei w dwóch strzałach zrobił do końca, a Skill, jako że to jest gracz o wiele bardziej ogarnięty niż ja, postanawia spokojnie, damage nie królik, albo nie zając, nie ucieknie, nawet jak go tam skubną ze dwa razy, to wciąż będzie można sobie tam trochę HP pozbijać, a Dzięki ustawieniu w tym miejscu na pewno będzie o wiele lepiej osłonięty i właśnie tak się dzieje. Przy okazji też się wyświeca T69 bardzo ładnie i to jest właśnie sytuacja, o której mówiłem. Przeciwnicy są zupełnie zdezorientowani faktem, że coś do nich strzela, są ukryci za górką, tam gdzieś arta wrzuciła, ale arta wiadomo można się przed nią ukryć właśnie wjeżdżając za górkę. Bardzo teraz ładny strzał tuż nad tym IS-em trzecim, żeby dobić T69 i po prostu w ogóle przeciwnicy absolutnie zaskoczeni rozwojem sytuacji, nie wiedzą skąd arta, ok, ma prawo wrzucić, ale żeby jakieś czołgi, no to to było bardzo dziwne, że ktoś ich jednak tutaj mógł opukiwać i dzięki temu skill sobie narobił 577 damage'u na T69 tego wyświeconego. I jeszcze jest IS trzeci, zobaczcie, wciąż niewyświecony ten E25. Kolejne bardzo ładne strzały, prowadzenie czołgu fantastyczne, on w ogóle teraz tyłem wręcz wyjeżdża, zgąskowany i można mu spokojnie oklepać dupsko. Zobaczcie, aż dziwne, że podpałki nie ma, tamten T150 stoi, ale skill na niego nie strzela. Kończy się amunicja, ostatnim strzałem zwykłym kończy w tym momencie tego ISA i teraz złotą pestką dobija T150, czwarty kill, został tylko KW2 i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Zobaczcie, mimo że tych pestek wydaje się być dużo, to tak naprawdę bitwa w wykonaniu bardzo ogarniającego gracza, bo nie pokazałem statów. 2519 skill, Kuba 1946, także naprawdę ogary straszne. Skillu na tym czołgu 257 bitew, 70% WR-u, także naprawdę bardzo, bardzo duży wynik. Jeśli teraz by panowie się dogadali, to mają szansę jeszcze na bardzo fajny taki plutonowy medal, nasi już kapują. Kuba tylko teraz się czai i szukamy KW2. Ona tutaj się wyświeca, jest pełnym HP, strzał w biegu nieudany, próba taranowania, no dość dziwna w wykonaniu skilla i teraz kolejne strzały i jest 17 HP i pestka z nieba od Kuby, bardzo ładnie, chyba tutaj nawet skill zapomniał, że mógłby zostawić ten frag naszej artylerii. My przechodzimy do podsumowania. Przy okazji bardzo Was serdecznie zapraszam na jutro na godzinę 18, kiedy to wypuszczę kolejny filmik. Teraz udało mi się w ciągu kilku ostatnich dni nagrać więcej powtórek, więc one regularnie wyszły właśnie o 6 po południu. Nie obiecuję na razie, ale będę się starać, żeby jakby kontynuować tę sprawę jakby dawania Wam filmików codziennie o 18. Jutro zobaczycie kolejną bitwę na Jagdtigerze 8.8. Kontynuuję jakby linię tych filmików z czołgami premium. Tym razem, tak jak w poprzedniej Lucky, zagrał bardzo fajnie i tam mu się udało naklepać dużo damage'u, ale nie pokazał do końca wszystkich zalet tego premiowego czołgu. Tak kolega, którego zobaczycie właśnie jutro, pokaże właśnie to, o czym mówiłem, czyli granie na wieżę, że tak powiem. Oczywiście Jagdtiger 8.8 nie ma no, tej jakby typowej, czołgowej, obracanej wieży, ale tę nadbudówkę bardzo ładnie zobaczycie, że schowa przed nią płytę i po prostu będzie pokazywać tylko lufę i tak zwaną superstrukturę, która naprawdę jest bardzo trudna do spenetrowania i przekonacie się właśnie, co potrafi Jagdtiger 8.8, ale to jutro, dlatego szczerze zachęcam. Co do samej bitwy Skilla, odznaka mistrzowska As Pancerny, zakładam, że to nie pierwsza, mając już tyle bitew na koncie i będąc takim skillozordem, pewnie już tych asów naklepał kilka. To, o czym mówiłem, bardzo cenny plutonowy medal, czyli Brother in Arms, do tego duży kaliber i medal wsparcia. Co jest ciekawe, mimo 4 kili to wsparcie udało się uzyskać, czyli musiał dużo przeciwników uszkodzić. I zobaczcie tutaj to, o czym mówiłem, 5196 punktów doświadczenia, uszkodzeń i 1807 punktów doświadczenia. Bardzo, bardzo wysoki wynik. Oczywiście po swoim spocie dużo nie miał, szczególnie na początku, ale potem zobaczcie, jak tutaj klikniemy, mimo wszystko, że potem już przeciwnicy byli ogryzieni, to po własnym spocie i po detraku 1763 punkty uszkodzeń przeciwników, 3 wyświeceni, 7 uszkodzonych, 4 aż zniszczeni. Znaczy aż, tylko, <laughs> przepraszam, złe słowo, <laughs> ale w Plutonie ładnie też zagrał FV 1721, to jest, jak już pewnie zauważyliście z wczorajszej powtórki, to jest arta, która bardzo mi przypadła do gustu i naprawdę fajne się wyniki mnie nią kręci. Po drugiej stronie, no cóż, przeciwnicy zostali absolutnie no, spaziowani, że tak to ujmiemy. 1266 i 1228 to były IS-3 i T-150, poza tym wszyscy inni poniżej 1000 punktów uszkodzeń, bardzo, bardzo słabo, dzięki czemu mógł skill się wystrzelać praktycznie ze wszystkich pestek. Zobaczcie, 53 oddane strzały, 44 trafione, 41 z penetracją, o uszkodzeniach i... A nie, przepraszam, tutaj to był mój błąd jakiś, co ja mówię? Jakoś tutaj pokazuje 7, tu pokazuje 11. Jakiś dziwny ten wotreplays. Trzej przeciwnicy wyświeceni, 11 przeciwników uszkodzonych, 4 zniszczeni. Do tego, jako że to konto premium i jeszcze zwróćcie uwagę, jakaś wypłata tutaj była za misję, coś, jakieś dziwne cuda na kiju. Dzikie węże, 2710 expa z premką, do tego 2032 expa za jakąś misję, sumarycznie za to 4742 punkty doświadczenia i po autouzupełnianiu amunicji, która wystrzelona praktycznie cała, mało goldowych, łącznie minus 20 tysięcy niecałe, to na czysto za taką walkę prawie 103 tysiące, także macie teraz obraz, co potrafi ten czołg w bardzo oczywiście dobrych rękach, ale jednak wykorzystany w sposób no, taki, jaki być powinien, zarabia naprawdę krocie.
I cóż, jeszcze raz Was zapraszam do jutrzejszego filmiku, na jutrzejszy filmik, gdzie będzie znowu jak Tiger 88. Ja się z Wami żegnam, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do komentowania, subskrypcji i do następnego. Cześć!